Pierwsze czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Donosimy wam, bracia, o łasce Bożej, jakie dostąpiły Kościoła Macedonii, jak to w dotkliwej próbie ucisku uradowali się bardzo i skrajne ich ubóstwo zajaśniało bogactwem prostoty. Według możliwości, a nawet zaświadczam to, ponad swe możliwości, okazali gotowość, nalegając na nas bardzo i prosząc o łaskę współdziałania w posłudze na rzecz świętych. I nie tylko tak było, jakieśmy się spodziewali, lecz ofiarowali samych siebie naprzód Panu, a potem nam przez wolę Bożą. Poprosiliśmy więc Tytusa, aby jak to już rozpoczął, tak też dokonał tego dzieła miłosierdzia względem nas, was. A podobnie jak obfitujecie we wszystko, w wiarę, w mowę, w wiedzę, we wszelką gorliwość, w miłość naszą do was, tak też obyście i w tę łaskę obfitowali. Nie mówię tego, aby wam wydawać rozkazy, lecz aby wskazując na gorliwość innych, wypróbować waszą miłość. Znacie przecież łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, który będąc bogaty, dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swym ubogacić. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Przez całe życie będę chwalił Pana.
Przez całe życie będę chwalił Pana.
Chwal duszo moja Pana. Będę chwalił Pana do końca swego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieje.
Przez całe życie będę chwalił Pana.
Szczęśliwy ten, kogo wspiera Bóg Jakuba, kto pokłada nadzieję w Panu Bogu. On stworzył niebo i ziemię i morze, ze wszystkim, co w nich istnieje.
Przez całe życie będę chwalił Pana.
On wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność więźniów.
Przez całe życie Będę chwalił Pana.
Pan przywraca wzrok ociemniały, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan strzeże przybyszów.
Przez całe życie będę chwalił Pana.
Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem.
Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, czyżby Ci nie wystarczyło, że będziemy tylko dobrymi? Bo mówisz dziś do nas: bądźcie doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski. I Panie Jezu, Ty takim jesteś, tak jak Twój Ojciec. I Ty chcesz, byśmy byli jako Ty. I Ty też wiesz, że Bóg Ojciec Twój i nasz kocha nas. I ta nasza doskonałość ma wypływać z wdzięczności do Twojego i naszego Ojca. A ktoś powie, no dobrze, ale za co mam dziękować Panu? Panu za wszystko. Najpierw za życie. Nam się to wydaje czasem tak bardzo oczywiste. No po prostu. Zachciało się naszym rodzicom i mają dziecko. A prawda jest taka, że to Bogu zachciało się dzielić miłością. Miłością z nami. Jeśli ktoś kocha, to tę miłość musi komuś okazywać. Bo naprawdę nie ma czegoś takiego jak miłość siebie. Miłość jest relacją. Przykładem takiej postawy miłości jest dzisiaj dla nas święty Paweł, który cieszy się swoimi gminami, które on powołał do życia jako apostoł. Cieszy się tym, że ma miejsce wymiana dóbr pomiędzy tymi wspólnotami i okazuje wdzięczność. Wdzięczność. A skąd ta dobroć chrześcijan wynika? Ofiarowali siebie samych naprzód Panu, a potem nam przez wolę Bożą. A więc, jeśli, Panie Jezu, Tobie się ofiarujemy, to wówczas będziemy też wypełniać wolę Bożą. Ale najpierw ma być ofiarowanie się Tobie. I znowu jako wyraz wdzięczności za to, że Ty za nas się ofiarowałeś i każdorazowo ofiarujesz, co ma miejsce w czasie tej Eucharystii. A żebyśmy to potrafili, sami nie damy rady. Dlatego się modlimy, prosimy. Panie Jezu, modlimy się za wszystkich ludzi, aby zrozumieli, że szczęście to naprawdę polega na dawaniu, nie na braniu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się w intencji odprawianej mszy świętej za zmarłą Helenę, jej męża Ernesta, za zmarłych w ulicy Przysiołki Brady. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, prosimy Cię, wysłuchaj naszych modlitw, które zanosimy za tych wszystkich, którzy Cię obrażają, występują przeciw prawdzie i miłości. Tylko Ty, Panie Jezu, w swojej przeogromnej miłości i miłosierdziu możesz ich uratować i nawrócić. O to Cię prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych odchodzących od wiary, od Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, prosimy Cię o błogosławieństwo dla wszystkich tych, którzy przyczynili się do upiększenia wczorajszego odpustu i obchodu święta naszego patrona, świętego brata Alberta. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy, Duchu Świętym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.